Cześć. <clears throat> Słuchajcie, opublikowałem sobie mail ze zrzutki. 17 lutego bodajże gościu się do mnie odezwał. Jedź, facet, jedź. Jak udostępniłem post na Facebooku, napisał ze zrzutki, żem wysłał orzeczenie i tak dalej. Się odezwał przez maila do nich na zrzutkę. No dobra. Wysłaliśmy te orzeczenie. I o co chodzi? Wysłałem orzeczenie i tak dalej. Później dostałem maila, że moja zrzutka zostanie <clears throat> przekazana do działu promocji. Że później dostałem tam, zresztą macie te maile, później dostałem maila, że nie ma o stanie zakolejkowaniu, ale że zostanie wsparta w odpowiednim czasie. Później dostaję maila, że jest wojna. O, to już trzeba mnie zdyskryminować, zdyskwalifikować. No dobra, niech im tak będzie. Dzisiaj chciałem się zapytać, czy ona będzie kiedyś wsparcia, znaczy w tamtym tygodniu, bodajże chyba w sobotę napisałem do nich, czy w piątek, a oni mówią, że nie mają nic takiego w archiwum, żebym przysłał wiadomości. Ja wysłałem te wiadomości. Dzisiaj się pytam, co z tym. Oni mówią, że nie mają czegoś takiego. I ponownie wysłałem. I gościu pisze, że mi nic nie obiecali, że to zostało, ale dział promocji zrezygnował w wspieraniu mojej zrzutki i tak dalej. Postanowiłem sobie to opublikować. Aha, a i no właśnie, jeszcze dostawałem maile, że nic takiego nie mają, żebym wysłał. Dziwna sytuacja, dla mnie bardzo dziwna. Jeżeli to chociaż powinni powiedzieć, że nie tego, no tam pisali niby, że jest wojna, ale to nie jest wytłumaczenie. Inne zrzutki wspierali tam jakieś niepełnosprawnych, a z mojej sobie zrezygnowali. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Przeczytajcie tę wiadomość z 23 lutego, bodajże z godziny 17. 17 lutego wysyłałem orzeczenie, znaczy dostałem maila od nich. Któregoś tam lutego chciałem wysłać to orzeczenie, wysłałem. A jeszcze facet mi dzisiaj przysłał wiadomość, że on do mnie takie coś wysyłał 17 lutego. No to ja chyba bardzo dobrze wiem, bo ja im te wiadomości przesłałem.
Jak ktoś tam ogląda mój kanał z dziennikarzy, to niech się odezwie, to ja mu prześlę na priv, bo z filmika mogą nie być wszystkie odczytane. No ale po co pisać, że nic takiego w archiwum nie było i chcą ode mnie, żebym pokazał te maile, co było uzgadniane z jakimś tam pracownikiem. Ja myślę, że po prostu ktoś sobie tak napisał i nigdzie nie było to wysłane, że... A jeszcze do mnie nie odpisywali, bo pisałem pod tego maila bodajże któregoś dnia, pod tą listę maili, co wysyłałem. No dla mnie to jest trochę dziwna sytuacja, to po co tak w ogóle pisać? I się później jeszcze wojną zapierać, zasłaniać, bo nazbierali nie wiadomo ile tam na Ukrainę, no niech tam sobie mają. Ale dlaczego mają być dyskryminowani Polacy? Już nie mówię tu niepełnosprawni, ale nawet niepełnosprawni. Myślę, że to samo się dzieje z zrzutkami na jakieś tam operacje i tak dalej. No ktoś tam zbierał na Bayraktara, wpłacił 5 zł i w ciągu chyba bodajże miesiąca, czy tam kilku tygodni uzbierał 180 tysięcy, a moja zrzutka niestety nie była wspierana ani jednego dnia, bo oni mówią, że nic takiego nie obiecali. Przejrzyjcie sobie te maile, zostawcie komentarz i udostępniajcie to zrzutkę, chociażby po to, żeby ich na nosie im zagrać. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.